Witajcie, drodzy bracia i siostry. Bardzo serdecznie witamy na naszym kanale. Jakże to wspaniała radość móc podzielić się z wami kolejnym momentem refleksji, wiary i duchowego wzrostu. Dziś mamy dla was szczególny temat, który może głęboko poruszyć wasze serca. Porozmawiamy o niezwykłym młodzieńcu, który pozostawił po sobie dziedzictwo światła i inspiracji, Carlo Acutis. Ale zanim zanurzymy się w ten transformujący temat, zapraszam was do subskrypcji naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dołączając do tej wspólnoty wiary, otrzymacie treści, które wzmacniają duchowość i pomagają zbliżyć się do Boga. Nie zapomnijcie także zostawić komentarza. Bardzo chcemy poznać wasze doświadczenia i refleksje. Dziś stawiamy przed sobą intrygujące pytanie. Jaki jest najpotężniejszy werset w całym wszechświecie, który jednak nigdy nie został znaleziony w Biblii? Tak, na pierwszy rzut oka wydaje się to sprzeczne, ale zostańcie ze mną, bo odpowiedź was zaskoczy. Ten werset nie jest napisany na świętych stronach, lecz został wcielony w życie przez Carlo Acutisa. Pokazuje nam, że są przesłania od Boga, które nie są czytane, są przeżywane. Carlo, nastolatek z Włoch, który żył zaledwie 15 lat, miał krótkie, ale pełne sensu życie. Dzięki swojej wierze wykorzystał technologię do ewangelizacji, tworząc stronę internetową o cudach eucharystycznych. Nie tylko wierzył, stał się żywym świadectwem Ewangelii. I to jest to, co chcemy dziś rozważyć. Najpotężniejszy werset nie znajduje się tylko w pismach, on jest w naszych postawach, w działaniach, które świadczą o miłości Boga. Mateusz 5, 14-16. Światło, które świeci. Wy jesteście światłem świata. Niech tak świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili waszego Ojca, który jest w niebie. Ten fragment uczy nas, że jesteśmy wezwani, aby być światłem w świecie, który często żyje w cieniu strachu, bólu i beznadziei. Carlo zrozumiał to przesłanie głęboko. Dzięki swojemu talentowi do informatyki oświetlił życie wielu ludzi. Zamiast podążać za typowymi rozpraszaczami młodzieży, postanowił żyć autentycznie, będąc światłem tam, gdzie się znajdował. Nie ograniczył się do mówienia o Bogu, lecz pokazywał Boga poprzez swoje czyny. Podobnie jak Carlo, jesteśmy zaproszeni, aby świecić, nie dla naszej chwały, ale aby odzwierciedlić światło Chrystusa. Każdy gest miłości, każde słowo zachęty to jak zapalona świeca, która rozprasza ciemność. Carlo przypomina nam, światło nie jest nasze, jest Chrystusa, a naszą misją jest go nie ukrywać. Filipian godzina 4:13. Siła, która pochodzi z wiary. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
Ten fragment odkrywa sekret wewnętrznej siły, która pozwala nam stawić czoła wszelkim wyzwaniom. Carlo żył tą prawdą z intensywnością. Nawet w obliczu śmiertelnej choroby jego wiara nie słabła. Miał jasność co do tego, że jego siła nie pochodzi z niego samego, ale od Boga. Jego życie było świadectwem przezwyciężania przeszkód i oddania. Carlo nie czuł się ograniczony przez wiek ani okoliczności. Wykorzystał to, co miał, swoją młodość, talenty, pasję, aby ewangelizować i być kanałem siły Boga dla świata. Podobnie jak on, jesteśmy wyzwani, aby wykorzystać nasze umiejętności do budowania, wiedząc, że z Chrystusem nie ma granic dla tego, co możemy osiągnąć. 1 Tymoteusza, godzina 4:12. Młodość z celem. Niech nikt nie pogardza twoją młodością, ale bądź wzorem dla wierzących w słowie, postępowaniu, w miłości, w wierze, w czystości. To napomnienie Pawła do Tymoteusza idealnie pasuje do historii Carlo Acutisa. Udowodnił, że młodość nie jest przeszkodą, ale cennym czasem świadectwa i przemiany. Carlo był przykładem w miłości, wierze i czystości. Jego zaangażowanie w Eucharystę, jego oddanie prawdzie i duch służby głęboko dotknęły życie wielu ludzi. Pokazuje nam, że nie musimy czekać na odpowiedni wiek, aby być świętymi. Moment, aby żyć w wierze, jest teraz. Carlo nie marnował swojego czasu, żył każdy dzień jako wyraz miłości Boga. Werset żywy. Podsumowanie. A teraz odkrywamy odpowiedź na pytanie początkowe. Najpotężniejszy werset we wszechświecie to ten, który żyjesz. Nie jest napisany w Biblii, ponieważ jest napisany w twoim życiu. Carlo Acutis zrozumiał to. Jego życie było żywym wersetem, potężnym świadectwem wiary, miłości i oddania. Ty także możesz być tym wersetem. Każda postawa, każdy gest współczucia, każdy akt wiary to nowa linia napisana mocą Ducha Świętego. Piszesz swoje własne święte świadectwo. I Bóg pragnie, abyś, tak jak Carlo, świecił, stawiał czoła wyzwaniom z wiarą i pokazywał światu, że prawdziwa siła i prawdziwe światło pochodzą z góry. Zbierzmy się teraz wszyscy na modlitwie i poprośmy Boga, aby pomógł nam być przykładami wiary i cnót, tak jak Carlo, i abyśmy zawsze mogli odzwierciedlać światło Chrystusa w naszym życiu. Teraz zapraszam wszystkich do wspólnej modlitwy, w której poprosimy Boga, aby pomógł nam być przykładami wiary i cnót, tak jak Carlo, i abyśmy zawsze odzwierciedlali światło Chrystusa w naszym życiu. O Boże, Stwórco wszystkiego, który w każdym poranku i w każdym uderzeniu serca objawia swoją wielkość, przychodzę do Ciebie z pokornym duchem, szukając Twojej miłości i mądrości. Wśród zawirowań świata znajdujemy pocieszenie w Twojej obecności, a z wdzięcznością podnosimy nasze głosy w modlitwie. Dziś pragnę wspomnieć o życiu Carlo Acutisa, młodego człowieka, który, mimo swojego krótkiego życia, potrafił odzwierciedlać światło Chrystusa w swoim codziennym życiu.
Nauczył nas, że prawdziwe szczęście tkwi w prostocie i całkowitym oddaniu się Tobie. Niech każdy z nas podąża Jego przykładem, zawsze dążąc do świętości w naszych czynach i myślach. Niech każdy dzień będzie okazją do zbliżenia się do Ciebie, doświadczając radości wynikającej z życia według Twojej woli. Ojcze, w świecie pełnym niepewności i wyzwań, spraw, abyśmy byli nosicielami nadziei płynącej z Twoich nauk. Niech wiara, która w nas mieszka, będzie światłem oświetlającym drogi tych, którzy nas otaczają. Niech, jak Carlo, potrafimy dostrzegać piękno w Eucharystii, sakramencie, który nas łączy z Tobą i przemienia, pozwalając nam być narzędziami miłości i pokoju w chaosie. Panie, prosimy, otwórz nasze oczy duchowe, abyśmy mogli dostrzegać małe piękna i wielkie lekcje, które codziennie nam oferujesz. Nie pozwól, abyśmy utracili z oczu znaczenie każdego gestu dobroci, każdej słowa zachęty. W naszych interakcjach niech odzwierciedla się Twoja miłość, abyśmy byli prawdziwi w naszych relacjach i służyli innym z hojnością. Przed Tobą składamy nasze słabości i ograniczenia. Wiemy, że jesteśmy niedoskonali i że często oddalamy się od Twoich ścieżek. Jednak Twojej nieskończonej miłosierdziu znajdujemy przyjęcie i przebaczenie. Pomóż nam dostrzegać nasze błędy i dążyć do pojednania, zarówno z Tobą, jak i z naszymi braćmi. Niech uczymy się przebaczać, tak jak zostaliśmy przebaczeni, a nasze serca będą zawsze otwarte na zrozumienie i współczucie. Prosimy Cię, Panie, daj nam odwagę, aby żyć wiarą w sposób autentyczny, nie tylko w trudnych momentach, ale w każdym aspekcie naszego życia. Niech będziemy świadkami Twojej miłości w naszych społecznościach, w naszych domach i w naszych miejscach pracy. Niech nasze działania zawsze będą odbiciem Ciebie, kierowane pragnieniem czynienia dobra i promowania sprawiedliwości. O Boże, niech życie Carlo inspiruje nas do wykorzystania technologii i środków komunikacji do szerzenia Twojej wiadomości. Niech, tak jak on wykorzystał swoje umiejętności, również my użyjemy naszych darów, aby przynosić nadzieję, miłość i światło wszystkim, których spotykamy. Niech nasze serca będą zapalone pragnieniem ewangelizacji, dzielenia się dobrą nowiną i bycia latarnią nadziei w ciemności. Panie, prosimy także o tych, którzy czują się samotni lub opuszczeni. Niech Twoja obecność ich otuli, a oni poczują Twoją bezwarunkową miłość. Niech będziemy narzędziami pocieszenia dla tych, którzy cierpią, oferując nasz czas, naszą troskę i naszą uwagę. Niech współczucie będzie znakiem rozpoznawczym naszych żyć, abyśmy zawsze działali na rzecz drugiego człowieka, szczególnie tych najbardziej potrzebujących. Daj nam, Panie, dar roztropności, aby podejmować mądre i sprawiedliwe decyzje.
Niech we wszystkim, co robimy, szukamy Twojej woli, pamiętając, że jesteśmy wezwani do bycia solą ziemi i światłem świata. Niech nasze działania będą prowadzone przez prawdę i integralność, a my zawsze pamiętajmy, że jesteśmy Twoimi dziećmi, stworzonymi na Twoje podobieństwo. Ojcze, niech nasza droga wiary będzie wzbogacona przez doświadczenia, które przybliżą nas do Ciebie i sprawią, że wzrośniemy w miłości i mądrości. Niech w każdym kroku, który stawiamy, odczuwamy Twoją obecność u naszego boku, prowadzącą nas i wzmacniającą. Niech zawsze będziemy wdzięczni za błogosławieństwa, które otrzymujemy, i niech dzielimy się tymi błogosławieństwami z tymi, którzy nas otaczają, mnożąc miłość i dobroć w naszym świecie. I w tym wszystkim przypominamy sobie o znaczeniu modlitwy. Niech pielęgnujemy życie modlitwy, szukając dialogu z Tobą w każdym momencie naszego życia. Niech modlitwa nie będzie tylko rutyną, ale szczerą ekspresją naszej relacji z Tobą, świętym momentem, w którym możemy się spotkać i o nasze siły. Niech, tak jak Carlo, odkryjemy piękno modlitwy i moc, jaką ma, aby przemieniać nie tylko nas samych, ale także świat wokół nas. O Boże, podczas gdy zagłębiamy się w naszą podróż wiary, prosimy Cię o mądrość, aby rozpoznać Twoje wezwanie w naszych życiach. Niech będziemy zawsze czujni na Twoje inspiracje i znaki, które często objawiają się w drobnych rzeczach codzienności. Niech prostota naszych działań odzwierciedla Twoją miłość, a pokora naszych serc pozwoli nam dostrzegać wielkość, która tkwi w każdym akcie dobroci, niezależnie od tego, jak mały czy wielki. Wśród rozproszeń i zawirowań, które nas otaczają, pomóż nam znaleźć chwilę ciszy i kontemplacji, w których możemy usłyszeć Twój łagodny i zachęcający głos. Niech te chwile duchowego wycofania staną się źródłami odnowy, w których możemy na nowo połączyć się z naszą istotą i z celem, który nam nadałeś. Niech modlitwa stanie się schronieniem, miejscem, w którym odnajdujemy pokój i siłę, aby stawić czoła wyzwaniom, które życie przynosi. Ojcze, spraw, abyśmy byli zawsze wdzięczni za każdy dzień, który nam dajesz. Niech wdzięczność będzie stałym elementem naszego życia, przypominając nam, że każde tchnienie, każdy wschód słońca to prezent, który powinniśmy docenić. Niech będziemy dostrzegać błogosławieństwa wokół nas, nawet w trudnych chwilach, wiedząc, że one również są częścią naszego wzrostu i nauki. Niech nasza wiara będzie kotwicą w czasach burzy, a gdy przechodzimy przez trudności, niech przypomni nam, że nigdy nie jesteśmy sami, bo Ty zawsze jesteś przy nas. W naszej wędrówce niech dążymy do jedności w naszych wspólnotach, promując pokój i zrozumienie między wszystkimi. Niech miłość, która nas łączy, będzie silniejsza niż jakiekolwiek różnice, które mogą nas dzielić. Niech, jak Carlo Acutis, będziemy agentami pojednania, budując mosty zamiast murów, promując dialog i wzajemny szacunek. Niech będziemy odzwierciedleniem Twojego światła, oświetlając serca wszystkich, którzy stają na naszej drodze.
Panie, prosimy również za tych, którzy w tym momencie zmagają się z trudnościami i próbami. Niech Twoja obecność szczególnie ich otoczy, przynosząc pocieszenie i nadzieję. Niech będziemy narzędziami Twojego pokoju, oferując wsparcie i miłość tym, którzy tego potrzebują. Niech nasze ręce będą zawsze gotowe do pomocy, nasze uszy otwarte na słuchanie, a nasze serca gotowe do miłości bez ograniczeń. Niech życie Carlo inspirować nas do kreatywności w ewangelizacji, wykorzystując dostępne nam narzędzia do rozprzestrzeniania Twojego przesłania. Niech umiejętnie korzystamy z technologii, aby, tak jak On, dotknąć żyć i szerzyć dobrą nowinę na całym świecie. Niech nasze świadectwo wiary będzie latarną, która prowadzi zagubionych i zdezorientowanych, pokazując im drogę prawdy i życia. O Boże, niech nasza wiara nie będzie tylko przekonaniem, ale stylem życia, który wyraża się w konkretnych czynach miłości i solidarności. Niech w naszej wędrówce żywimy pragnienie służenia, pomagania tym, którzy najbardziej potrzebują, uznając, że czyniąc to, służymy Tobie. Niech zawsze pamiętamy, że prawdziwy sens życia polega na miłości i służbie bliźniemu, podążając za przykładem Chrystusa. Obdarz nas, Panie, gorącym sercem, które nigdy nie zmęczy się szukaniem Twojego oblicza i radowaniem się w Twoich drogach. Niech nasze życie modlitewne stanie się źródłem błogosławieństw nie tylko dla nas, ale i dla wszystkich wokół nas. Niech dzielimy się naszymi doświadczeniami wiary, świadcząc o cudach, które czynisz w naszym życiu. Niech nasze słowa i czyny zawsze będą świadectwem Twojej miłości. I na zakończenie tej modlitwy prosimy, abyś umocnił nas w naszej codziennej wędrówce, abyśmy nigdy nie rezygnowali z dążenia do świętości i życia zgodnie z Twoją wolą. Gdy spoglądamy w przyszłość, niech robimy to z nadzieją, pewni, że zawsze jesteś z nami, prowadząc nas i chroniąc w każdym kroku, który stawiamy. W imię Jezusa, naszego Pana i Zbawiciela, który żyje i króluje na wieki. Amen. Kochani bracia i siostry, niech ta refleksja zainspiruje nas do życia z celem. Niech będziemy Biblią, którą świat czyta, wersetem, który przemienia, światłem, które świeci w trudnych czasach. Zostaw swój komentarz, podziel się swoim doświadczeniem i pamiętaj, z Chrystusem możesz wszystko. Do następnego wideo. Niech Bóg obficie błogosławi Twoje życie. Bądź światłem, bądź siłą, bądź przykładem, bądź wersetem, którego świat potrzebuje.